Cześć, z tej strony Damian i witam Was w pierwszym odcinku na tym kanale. Już na samym początku chciałbym Cię zaprosić do zasubskrybowania tego kanału, jeśli interesujesz się życiem i twórczością muzyczną amerykańskich raperów. Film poświęcony jest Young Thugowi, który wypuszcza album zatytułowany So Much Fun. Na początku album miał mieć nazwę Gold Dog Mouth, lecz w wywiadzie z Adamem 22 zapowiedział wcześniej wspomnianą nazwę. W tym samym wywiadzie również mówi: tu chodzi tylko i wyłącznie o zabawę. Jeśli nie jesteś w nastroju do zabawy, to nawet nie włączaj tego albumu. Premiera przewidziana jest na 16 sierpnia, czyli dokładnie w 28 urodziny rapera. I jak sam wspomina, jest to prezent dla fanów. Już w maju tego roku został wypuszczony pierwszy singiel o nazwie The London,
Church talk, I can make a brick walk. Up north, down south, Bankhead to Rachel walk.
a 1 sierpnia wypuścił również klip, na którym gościnnie możemy usłyszeć Travisa Scotta i J. Cole'a, który zresztą pełni rolę jednego z producentów. Na XXL-u możemy przeczytać, że na płycie zagoszczą tacy raperzy jak Future, Lil Baby i Gunna, a Complex wymienia również Lil Duke, Roddy Ricch, 21 Savage i Doughboy. Na ekranie widzicie teraz post Young Thuga na Twitterze. Trasa koncertowa zaczyna się 30 września w Toronto, a kończy się 18 października w Los Angeles. Odwiedzi również m.in. Baltimore, Portland, Chicago i Houston, a w trasę wyruszy wraz z Machine Gun Kelly, Polo G, Keely i YBN Nahmir. Complex wspomina również, że Young Thug pracuje nad kolejnym albumem zatytułowanym Super Slimey 2 wraz z Future, Gunna oraz Lil Baby. YSL Records, czyli wytwórnia artysty, nie potwierdziła jeszcze daty premiery niniejszego albumu. To już wszystko w tym filmie. Linki do wszystkich artykułów i wywiadów znajdziecie w opisie. A jeśli film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę i zapraszam Cię również do zasubskrybowania kanału, żebyś był na bieżąco. Jeśli znalazłeś jakieś ciekawe informacje na temat nadchodzącego albumu Young Thuga, podziel się z nimi w komentarzu na dole. Dzięki za obejrzenie i do następnego filmu. Cześć!